Mniej więcej powiedzieć, co to jest.
To jest niedobre. Cześć, witam Was ponownie na kanale I cóż, że o Szwecji. Na samym początku muszę wspomnieć o bardzo ważnej rzeczy, a mianowicie subskrypcja.
Jaką? A, subskrypcję. No tylko subskrypcję.
Subskrypcja. <laughs>
Dla nas tylko to jest najważniejsze.
Nieprawda.
<laughs>
Subskrypcja, lajki i dzielcie się z tym filmikiem z kim możecie, z sąsiadkami, z wrogami, przyjacielami, rodziną i tak dalej.
I sąsiadami.
Też. Przyjaciółmi, nie przyjacielami. Dobra, never mind. Mamy dzisiaj nową twarz na kanale.
Tak, to ja.
To jest Tomasz, który generalnie zajmuje się całą obróbką i w ogóle wszystkim, co jest techniczne w filmie, zajmuje się on. Ja jestem od gadania.
<laughs> Ale ja też muszę, przecież ja robię teraz twoją pracę.
<laughs>
<laughs>
No, także dzisiaj zgodził się pod lekkim przymusem wystąpić ze mną przed kamerą, także brawa dla niego.
O. Nie wiem, czy to takie ważne, te klaskanie, <laughs> ale dobra.
Ważne, bardzo ważne. To macie podbudować.
Mhm, dobra. To jestem podbudowany. Dawaj.
Dobra, a ja jestem Pleska, tak samo nazywam się na Instagramie.
A, zapomniałem powiedzieć. Miałem to powiedzieć przecież.
Dobra, jeszcze raz, od początku, dobra.
<laughs> Po co? No dawaj, normalnie jedziemy.
Dobra, a ja jestem Pleska, tak nazywam się również na Instagramie, gdzie zapraszam na mojego Insta, po prostu Pleska, bo tam jestem codziennie i tam możecie ze mną bardziej obcować.
<laughs> Hmm?
Dobra, co robimy dzisiaj?
Właśnie, co robimy dzisiaj?
Dzisiaj robimy...
Ja już się zestresowałem, ja zapomniałem, co my robimy. Co robimy? <laughs> Weź mi powiedz.
<laughs> Dzisiaj robimy ślepy test, to znaczy kupiliśmy produkty polskie i szwedzkie, czyli mamy polską i szwedzką kiełbasę, polskie i szwedzkie parówki, sok szwedzki i polski, dżem, ogórki kiszone i pasztet. Lubię pasztet generalnie, jestem prosta dziewczyna.
No ja właśnie tak średnio, ale zobaczymy.
Ja jestem prosta dziewczyna z Podlasia, więc dla mnie pasztet ogóry super.
No.
<laughs>
Okej. <laughs>
Więc ja będę miała założoną opaskę, a później Tomek będzie miał założoną opaskę i będziemy na ślepo próbować produktów. Przy czym będziemy musieli po pierwsze zgadnąć, który produkt jest polski, a który jest szwedzki i opisać mniej więcej, jak to smakuje i dlaczego jeden jest dobry, a dlaczego drugi jest niedobry. Albo po prostu dlaczego obydwa są dobre, albo dlaczego obydwa są niedobre. Chociaż nie sądzę, bo moje serce należy do polskich produktów.
Okej, dla mnie to wszystko jedno.
<laughs> No to co, jedziemy z tym.
Zobaczymy. <laughs>
Zobaczcie, jaką mam piękną opaskę sobie przygotowałam. Dobra, daj mi coś jeść, bo głodna jestem.
No dobra, to zaczynamy. To od czego zaczynamy? Co chcesz rozróżnić?
Cokolwiek, byle to było do jedzenia.
Dobra, dawaj. To robimy pasztet.
Chleb z pasztetem?
Tak, chleb z pasztetem, dawaj. Tutaj mamy polskie i tutaj mamy szwedzkie ale nie możesz patrzeć.
No nie mogę patrzeć, no ja nie widzę przecież nic.
Dawaj. To masz... Dobra.
Dobra, złapałam coś.
No dawaj. <laughs> I potem rozróżnij mniej więcej, co lepiej smakuje, możesz mniej więcej powiedzieć, czy to jest...
To jest niedobre.
Aha, to jest niedobre. Okej.
Smakuje trochę jak stare chipsy.
Okej. <laughs>
Ale wezmę jeszcze gryza. <laughs> Tutaj to leżało?
No.
Dobra.
Dobra, dawaj drugie. <laughs>
Poczekaj, muszę przerzuć.
No dobra, spokojnie. I co czujesz w ogóle? Dobre? Smaczne?
Chleb jest spoko, ale pasztet ma dziwny posmak.
O.
Właśnie taką posmak przyprawy starych Cheetosów.
Okej.
Nie wiem. Dziwne to jest. Dobra, próbujemy drugi. Już wiem.
No dawaj.
To jest polski,
Okej.
a to jest szwedzki.
Okej. <laughs> Okej. No dobra, to nie wiem.
Czy zepsułam?
Nie wiem, zdejmij opaskę, sobie zobaczysz.
Żal!
<laughs>
Taka paszteciara nie zgadła. Żal.
Okej, to lecimy.
Dobra, zabieraj to. Czyli jest 1-0 dla ciebie, bo nie zgadłam.
No nie wiem, czy 1-0. Okej, to co teraz?
Dawaj ogórka!
Ogórka.
Z tym nie powinnam mieć problemu, ale myślałam, że z pasztetem też nie będę miała, a tutaj... Ale niedobry ten pasztet.
Dobra, start ogórka. <laughs>
Gdzie ogóry?
Okej, tu jest polskie. Jakby... Oj, ojeju. Oj.
Dobra, i tak zjem.
No wiem. <laughs> Okej, to bodajże to jest szwedzkie, to jest polskie.
<laughs> To jest szwedzki.
A dobry?
Nie.
Nie?
To jest polski ogórek.
No skąd ty to wiesz? <laughs>
Bo ten jest, widać, że nieprzygotowany przez Polaków. Znaczy ja tak uważam, ponieważ nie czuć tam ani czosnku, ani kopru, ani nic takiego, co powinno być w zalewie do ogórka.
Okej.
Poza tym on ma dziwną strukturę, bardziej miękką strukturę niż ten, a ten jest twardszy, czuć czosnek, czuć koper i to jest polski.
Dobra, jesteś pewna.
Ta.
Tak? <laughs> O, dobra, lecimy dalej.
No i dobrze! <laughs> Nie oszukasz mnie z ogórami. Wiedziałam, że to będę wiedziała od razu.
Okej, to lecimy może z sokiem, co?
Dobra, dawaj sok.
Dobra.
W tym może być problem.
Okej, tu jest Kubuś i Brawo jabłkowe.
<laughs> Jabłkowe.
No, dokładnie. Nie wiem, jakby to pokazać.
O kurwa.
Tu jest najlepiej, tu jest polskie, tu jest szwedzkie.
Pachnie jabłkiem. <laughs>
Jaki? No nie mów na początku jaki to jest kraj, tylko o smaku powiedz.
Nie wiem. Nie wiem, ale poczekaj. O Jezu, ten jest słodszy. Dużo słodszy.
Okej.
Bardziej tutaj jest czuć cukier i mniej samego jabłka. Tu jest więcej jabłka, tylko teraz pytanie... O, który jest który? Jeszcze raz. Ten słodki to jest chyba polski. Tak myślę.
Okej.
Polski Kubuś, a ten jest chyba szwedzki Brawo.
Ale no czekaj, czekaj, jesteś pewna?
Nie, no nie jestem pewna, ale nie będę tego pewna.
Okej, no. Musisz być pewna. <laughs>
Ten słodki to szwedzki?
No.
Ale nie fajne to jest.
<laughs> Ja wiem, co ty chciałeś powiedzieć.
<laughs> Ale udało mi się powstrzymać.
Okej. <laughs> No dobra, to co teraz?
Dawaj dżem, kanapkę z dżemem.
Nie, myślałem o parówce, wiesz?
Dobra, to daj parówkę. Już nie jestem taka głodna, ale jeszcze bym zjadła.
Opaskę ubieraj.
Kiełbasa czy parówka to będzie?
To będzie parówka.
Parówka,
Tu mamy szwedzką, a tu mamy polską.
czyli berlinka kontra coś tam.
No, dokładnie tak.
<laughs>
Jedną. <laughs>
Nie no, to jest berlinka.
Skąd wiesz?
Bo ma strukturę, jakby ktoś to już kiedyś zjadł.
Okej. <laughs>
Wiesz, o co chodzi? Jest taka zbita jak mortadela. To jest mortadela. A to jest szwedzka, bardziej mięsista, bardziej tłusta, powiedziałabym nawet, że trochę wędzona.
A... No i wydaje mi się, że zrobiliśmy w tym błąd, ale...
Sama skórka. No.
No, trudno.
Co?
Ile już masz tych punktów, bo ja już nie wiem.
Nie wiem, dobra, nie liczymy.
Dwa razy nie odgadłaś.
Dwa razy nie zgadłam i dwa razy zgadłam. Zgadłam ogóry i parówy, a nie zgadłam pasztetu i soku.
Mhm. Czekaj, ja tu ukroję.
Co teraz mi dasz?
Kiełbasę.
Aha, mięso.
No.
Zobaczymy, jak ty sobie poradzisz.
No, ja sobie poradzę. To bez problemu.
Ale że pasztetu nie zgadłam, normalnie mam wyrzuty sumienia.
Dobra. Ojeju.
Pokaż, który jest ten, polskie, które szwedzkie.
No tutaj mamy szwedzkie, tutaj mamy polskie.
Dobra, podwawelską chyba rozpoznam.
No dawaj.
To nie pachnie jak podwawelska, ale może to być podwawelska.
No.
To chyba jest szwedzkie, ale nie jestem pewna.
Okej.
Ale zostawię sobie. Delikatnie pikantne. Mocno przemielone.
Nie no, to jest podwawelska.
Okej.
To jest podwawelska, bo ma więcej mięsa w sobie, nie ma tego pikantnego smaku, no i skórka, różni się skórką znowu. Tylko że tym razem podwawelska jest bardziej podwędzona. No chyba że pierdzielę głupoty. No jak? Podwawelska to <laughs> podwawelska. <laughs>
Dobra, lecimy dalej. Co my jeszcze tam mamy?
Jeszcze mamy dżem.
Dżem.
Masło z dżemem. Znaczy kanapkę z dżemem. Z dżemami może być problem, bo ja dżemy jem rzadko. Parówki w sumie też jem rzadko, ale...
Opaska. Masz, okej. Tu mamy szwedzkie, tu mamy polskie.
Obydwa dżemy są o smaku owoców leśnych.
Dawaj.
<laughs> Patrzcie, jak Tomek kroi <laughs> chleb, ale ja muszę wam powiedzieć, że gdyby nie to, że mam krajalnicę w domu, to też bym tak kroiła. Także to w ogóle słodki bardzo. Bardzo mazisty. Nie, nie chcę tego jeść.
Okej.
Dobra, złapałam. Ale dobry chleb. Chyba nie jestem fanką dżemów, bo tak. Ten jest mniej słodki, jest kwaśniejszy, ale ja jak myślę o dżemie, to myślę właśnie o takim bardziej na słodko. Czyli wolałabym jeść ten dżem i podejrzewam, że to jest polski, ten bardziej słodki, a ten bardziej kwaśny jest szwedzki.
Mhm. Okej. To sprawdź.
Odwrotnie.
<laughs> Okej.
Czyli wygrałeś.
Jak wygrałem? Jeszcze nie wiadomo, czy wygrałem. No, o czym ty mówisz?
No bo... A no tak, w sumie tak.
<laughs>
Dobra, a to już wszystko, tak? Dla mnie.
No, to już jest wszystko.
Dobra, to teraz będzie zamiana ról. <laughs> Zobaczymy, jak sobie poradzi Tomek. Zemsta będzie słodka. <laughs>
Dobra, dawaj. Ale mów, od czego zaczynamy? Od tego samego może.
A od czego ja zaczynałam? Od pasztetu.
Tak. Ja myślę, że się kapnę od razu, będę wiedział.
Ja jestem rozczarowana, że nie zgadłam pasztetu.
Ej, nie zgadłaś? Trzech rzeczy nie zgadłaś.
No, trzech. Więc tak.
No to jest...
Szwedzki pasztecik. Polski pasztecik. Proszę bardzo.
Tak mniej więcej mógł. Okej. Ojej.
I co, smakuje ci? Degustacja pasztetu? <laughs> Jak na jakichś dniach ogórka?
Ten chleb trochę taki twardawy. <laughs>
Nie mogę, powiedziałabym ci dlaczego, ale nie mogę ci powiedzieć, bo zgadniesz.
Okej.
A powiedz coś o samym pasztecie, o jego konsystencji, smaku.
Ten jest lepszy zdecydowanie. I stawiam, że to jest polski, bo smakuje jak polski i jadłem kiedyś <laughs> pasztet, to wiem. Hmm?
No to odsłoń
To jest polski, to jest lepszy.
Uuu, brawo, zgadłeś paszteta.
No okej. Następne.
Co było potem? Kiełbasa? Nie, to...
A ty nie zgadłaś pasztetu, czy to od razu było czuć?
Nie wiem, ja nie zgadłam. Parówka teraz, nie? Nie.
No, parówkę, no obojętnie.
Ogórki.
O, ogórki.
Ciekawa jestem, czy zgadniesz ogóra.
No a tamten pasztet był niedobry, ten szwedzki. Jakoś mi nie jał.
Ale tym razem zrobimy tak.
Hmm? Masz?
Mam, poczekaj. Proszę bardzo.
A pokazałaś, który jest polski, który szwedzki?
Tak, pokazałam.
Okej, dobra. O. Taki twardawy. Ale spoko jest.
Najlepsze jest branie tego jedzenia tak po omacku, nie?
To jest kwaśne.
Ale mniej się stresujesz, jak masz zasłonięte oczy, nie?
No nie wiem. <laughs>
<laughs>
No. Kurde, no, <laughs> takie łatwe. Czekaj.
No co, ty nie wiesz, jak ogórek do wódeczki smakuje?
<laughs> No nie wiem. <laughs>
<laughs>
Ej, nie wiem.
No, mówiłam, że to nie jest takie proste. Znaczy akurat dla mnie ta kategoria była oczywista.
Kwaśny. Ten mi lepiej podchodzi.
Tylko teraz pytanie, czy to jest polski, czy to jest szwedzki?
No właśnie. Wydaje mi się, że to jest szwedzki. <laughs>
Mhm.
A ten jest polski.
Okej. Proszę zdjąć opaskę.
Kurde. <laughs>
Loser! <laughs> Nie poznałeś ogóra.
No nie masz tak dużo tych ogórków.
Dobra.
<laughs>
Jedziemy dalej.
Ojej.
Czyli mamy... Ja nie zgadłam trzech rzeczy, zgadłam dwie. Na razie ty jedną zgadłeś, jedną nie zgadłeś.
Okej. <laughs> To już jest 3-1 dla mnie.
Dobra. Następna wiedzie kanapka z dżemikiem.
Okej. No to może być ciężkie.
O, dla mnie to też było ciężkie. Polska i szwedzka. Zresztą będę tak... Boże, jak ja to beznadziejnie pokazuję.
No ja wiem, ja też tak pokazywałem.
<laughs> Proszę bardzo.
Okej.
Smacznego. <laughs> Wącha dżem, gościu, wącha dżem.
Okay. Słodki bardzo. Mm.
Ten też. <laughs>
<laughs>
No, który jest lepszy?
Zgadnij, który, no powiedz, który jest lepszy, ale też zgadnij, który jest polski, a który jest szwedzki. To jest trudna kategoria. Dla mnie też była ciężka do odróżnienia.
Ten mi lepiej podchodzi. Bo ten jest za słodki.
Ja lubię słodkie. <laughs>
I stawiam, że to jest szwedzki.
Ten, który trzymasz w ręku?
Mhm.
Mhm.
A to jest polski.
No dobrze, odsłoń opaskę. Ta-dam, ta-dam!
No.
Zgadłeś!
No.
Dobra, jedziemy z następnym towarem. Tym razem dam ci parówki.
Dawaj. Jeju, to będzie długi odcinek, co? <laughs>
No to nie szkodzi.
Wiesz, możemy to i tak jakby, o.
Albo nie, zamienimy teraz miejscami, pomieszamy trochę i teraz widzą widzowie, które jest polskie, które jest szwedzkie. Smacznego.
Parówki, tak?
Tak, parówki.
W końcu.
<laughs>
To już czuć. To jest już berlinka. To na mnie wyszło akurat.
No żal.
No.
<laughs> Zobaczymy, jak będzie z kiełbasą.
Dziękuję.
Dobra, no zgadłeś.
Nawet nie muszę patrzeć.
Dobrze, że mam kota, to zeżrę tę resztę parówek. <clears throat> Co nam zostało? Kiełbasa nam została i sok. To znaczy nie, to jeszcze damy ci najpierw sok,
Dawaj.
a później damy ci kiełbasę. Tutaj mamy sok szwedzki firmy Bravo,
I Kubusia.
a tutaj popularny polski Kubuś.
To może być trudne. Tego się boję. Ile już jest?
Zgadłeś parówki, zgadłeś dżem,
A czego nie zgadłem?
ogórków i pasztet zgadłeś, już wygrałeś.
Tak?
No.
No jeszcze nie, nie wiadomo. Mogę jeszcze przegrać ten i następny.
No, zobaczymy, no. Smakuje jabłkiem. <laughs>
Ale rozróżnię. To wiem, że to jest Bravo.
Okej.
A to jest Kubuś.
A odsłoń opaskę? Nie, przyjacielu, odwrotnie.
Ojej, naprawdę?
No, też byłam w szoku.
Piję tego Bravo tak dużo.
Widocznie nieuważnie pijesz albo z innymi rzeczami mieszasz za mocno.
O kurde, nie wiem co.
<laughs>
<laughs> Okej. <laughs> Ale naprawdę byłem pewny.
Ja też mi się wydawało, ale to wiesz. Dobra, zakładaj opaskę, bo jedzie ostatnia rzecz, czyli kiełbasa.
Dawaj. Kiełbasa chyba.
Tylko czekaj, bo zgubiłam gdzieś szwedzką kiełbasę, nie wiem gdzie mam. Dobra, nic, mam szwedzką kiełbasę.
Już idę.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Tutaj mamy tu szwedzką, a tu polską, a tu mamy szwedzką kiełbasę. Proszę bardzo. Wasz gut.
To może być ciężkie. No nie wiem.
No co ty, gościu, kiełby nie znasz?
Dobra, wiem. To jest Polska. Jest dużo lepsza niż ta.
No, odkryj. Zgadłeś.
Wygrałem.
Musimy powiedzieć, wygrałeś generalnie, ale musimy wam powiedzieć, że w ogóle szwedzkie mięso, jeżeli chodzi o kiełbasy, szynkę i tak dalej, jest bardzo wątpliwej jakości. Według nas, a mieszkamy tutaj już trochę. A polskie mięso?
No, parówki na pewno są lepsze.
Nie wiem, nie jem parówek, ale kiełbasy też, bo bardzo dużo Szwedów się lubuje w polskich kiełbasach generalnie.
Polskie. O?
Zapraszamy na kolejny odcinek.
Wygrałem.
<laughs>
Kiedy?
Jak nagramy. <laughs>
W następnym tygodniu.
Dobra, trzymajcie się.
Suby i lajki.
Suby, lajki.
I udostępniać.
Tak, dokładnie.